Tak. Dobrze, dobrze, dobrze. Lewa, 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 bo ci wchodzi do środka. A gdzie lewa wodza? Ciągnij lewą wodzę. I już. Galop, Lila. Hip. Lewa wodza, lewa, mocno lewa. Odchyl się do tyłu. Siadaj w siodło i galop. Tak jest.
Ta, na razie zwalnia, przyspiesza, zwalnia, przyspiesza. Raz, dwa,
Dobrze, dobrze jest. Tak sobie jest.
raz, dwa, raz, dwa.
Dobrze. Galop. Galop, Lila. Siadaj w siodło. Tak, tak, tak. Patrz przed siebie, nie podchodź. Dobrze, lewa wodza, lewa. Dobrze.
Jak? Już chyba lepiej niż na początku.
Tak, no.
No, to nieraz, no tak jak mówię, czasami ktoś właśnie, żeby się przekonać siebie takiego naprawdę strachu, do
Dobra, przechodzimy do kłusa.
Ja bardzo chciałam spróbować, bo kiedyś
tego.
Angażuj i zmiana kierunku.
się bałam bardziej, ale teraz.
Krótko, w prawo i z powrotem na ścianę.
No to każdy na początku trzeba od razu
Mocno w prawo, mocno, mocno w prawo, żeby ci na ścianę weszła, tak? I jedziemy. Kłus i galop, hip i galop, tak jest.
70.
I teraz prawą wodzą pilnujesz, żeby nie zeszła ze ściany.
O, nie ma już dużego stajni.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
A on ma 1,75 m.
Patrz przed siebie, patrz przed siebie, tam gdzie jedziesz.
Tak, 1,75 m. No to on już jest duży.
I prawa wodza pilnuje, żeby koń nie szedł do konia.
Ja nieraz sama jak
Tak? Prawa wodza, mówiłem.